Proszę Państwa, gdyby koronawirus SARS-CoV-2 był tym, czym nam się mówi, że był i jest, to Szwedzi umieraliby dziesiątkami albo setkami tysięcy. Nie umierali tylko dlatego, że SARS-CoV-2 okazał się nie tym, czym nam mówiono, że jest. Okazał się czymś zupełnie innym. Co do zasady, Szwedzi nie są żadnym wzorem. Szwedzi są antywzorem, dlatego że ich podejście było cyniczne i absolutnie podłe. Ale wygrali tylko i wyłącznie z jednego powodu. Bo SARS-CoV-2 nie okazał się tym, czym nam mówiono, że jest. Nie jest tak zjadliwy, nie jest tak zabójczy. Czym zatem jest? Dlaczego nam się robi lockdown? Proszę Państwa, pokazujemy w naszej książce Zapis zarazy dokument i odpowiadamy na to pytanie. To jest dokument z 2010 roku. Powinno się zaczynać od początku. Ja w tym momencie sięgam, można by rzec, do końca naszej książki, do jednego z końcowych rozdziałów. Dokument z 2010 roku, dokument z Fundacji Rockefellera. Fundacja Rockefellerów i Gatesów współpracowały przy wielu projektach. Przyznaję, że z Tomkiem Budzyńskim, kiedy zapoznawaliśmy się z tym dokumentem, nie wierzyliśmy, że on jest prawdziwy. Sądziliśmy raczej, że to fake news. Bo w tym oto dokumencie jest informacja o tym, że pandemia przyszłości zacznie się w środkowych Chinach, ale Chiny sobie z nią bardzo szybko poradzą, najlepiej na świecie, że przeniesie się do Europy, że największe spustoszenie wywoła w krajach śródziemnomorskich, w Hiszpanii, we Włoszech, stamtąd przejdzie do Stanów Zjednoczonych, że powoli nastąpi zamykanie państw, że rozwinie się bardzo sektor IT, że ludzie będą pracować z domów, że tak naprawdę najbardziej ucierpi turystyka. Podaje się wiele szczegółów. A lekarstwem na to wszystko mają być szczepionki. Jak pisze Fundacja Rockefellera w 2010 roku, to analitycy na rzecz Fundacji Rockefellera współpracującej z Gatesami, lekarstwem na to mają być szczepionki, a później aplikacje. Te aplikacje mają wyglądać tak, że 5 miesięcy jest zielona, następnie pojawia się żółta. Macie Państwo 30 dni na to, aby przyjąć kolejną szczepionkę. Jak nie, no to macie aplikację czerwoną, nie wolno Wam się nigdzie ruszyć. Zadbają o to, by każdy miał telefon, nawet jak go nie stać, to państwo pomoże, takie czy inne. I później następne pół roku ma wyglądać podobnie. 5 miesięcy zielona aplikacja, potem żółta, na koniec czerwona i tak w kółko. Proszę Państwa, to wszystko jest zawarte w analizach Fundacji Rockefellera z 2010 roku. Przyznaję, jak powiedziałem, nie wierzyliśmy z Tomkiem Budzyńskim, że to się dzieje naprawdę. Sądziliśmy, że to jest fake news. Dlaczego? Można przewidzieć jeden element, 2, 10, ale wszystkie?
Tak dokładnie? Skąd na przykład wiedzieli, że pandemia przyszłości zacznie się w środkowych Chinach, a nie w północnych czy południowych? A w ogóle dlaczego w Chinach? Jest tyle pięknych państw na świecie. Indie, Afryka. Ktoś przewidział, analitycy Fundacji Rockefellerów współpracującej z Gatesami, że ta pandemia zacznie się w środkowych Chinach, ale Chiny sobie z nią szybko poradzą i tak dalej, i tak dalej. Kiedy czytaliśmy ten dokument, było dokładnie tak, jakbyśmy czytali opracowanie z 2020 roku. Proszę Państwa, porównywaliśmy te dokumenty z Fundacji Rockefellera, bo ten dokument oczywiście zniknął, nie ma go na stronie Fundacji Rockefellera, nie można go tam zobaczyć, on zniknął. Krąży gdzieś tam po obrzeżach internetu. Porównywaliśmy ten dokument z tymi dokumentami, które na tej stronie można znaleźć. Jeśli chodzi o czcionkę, o układ, o wiele innych elementów, wszystko się zgadzało, ale to było za mało. Brakowało nam kropki nad i. Zastosowaliśmy najprostszy z możliwych mechanizmów. Zwróciliśmy się wprost do Fundacji Rockefellera, ale nie z pytaniem, czy to jest wasz dokument, tylko z innymi. Skąd w swoim dokumencie mieliście tak dokładne informacje? Skąd mieliście tak dokładne informacje, że w swoim dokumencie wiedzieliście, że zacznie się to w środkowych Chinach, że Chiny sobie z tym poradzą? Skąd wiedzieliście, że będzie to przebiegało w ten i w ten sposób? Jak wpadliście na to i na to? Innymi słowy, nie pytaliśmy o to, czy to jest ich dokument, tylko zrobiliśmy obejście. Pytaliśmy, skąd wy w tym swoim dokumencie byliście tak mądrzy, że wszystko przewidzieliście. 3 tygodnie milczenia i Fundacja Rockefellerów nam odpisuje. Mamy świetnych analityków. To są najwybitniejsi fachowcy. Odżegnujemy się od teorii spiskowych. Ten dokument jest tak dokładny i tak świetnie wszystko jest tam przewidziane, bo nasi fachowcy są wybitni. Proszę Państwa, mieliśmy to, co chcieliśmy mieć. Potwierdzenie, że dokument pochodzi z Fundacji Rockefellera. Mieliśmy wyłożone niczym karty na stole, karty w pasjansie albo kawa na ławę, że Fundacja Rockefellera, ludzie na rzecz Fundacji Rockefellera, pracujący na rzecz, współpracujący z Gatesami, w 2010 roku przewidzieli to, co dzieje się dziś. Pytanie, czy naprawdę przewidzieli? Czy można było to tak dokładnie przewidzieć, co do joty, co do przecinka? Oczywiście każdy wierzy w to, co chce, więc jeżeli Państwo chcecie wierzyć, że ktoś mógł tak literalnie co do przecinka przewidzieć pandemię przyszłości, to ma do tego prawo. My mamy zupełnie inne zdanie. Nie można było tego przewidzieć tak dokładnie, w dokładnie wszystkich elementach. To był scenariusz. Scenariusz, który napisano wiele lat temu i który jest dziś realizowany. Skąd my to wiemy, wychodząc już poza ten dokument? Dlatego, że jeżeli prześledzicie Państwo wypowiedzi Billa Gatesa z następnych lat, z konferencji międzynarodowych, ze spotkań z najważniejszymi przedstawicielami najważniejszych państw, zobaczycie, że Bill Gates rozwija te myśli zawarte w dokumencie Fundacji Rockefellera. On nam je rozwija, on nam je pokazuje, że właśnie będą potrzebne szczepionki, że będą potrzebne lockdowny, że będą aplikacje. To wszystko mówi Bill Gates. Że tak to będzie wyglądało, że te pandemie będą gorsze niż wojny i tak naprawdę on, zbawiciel świata, on tylko może pomóc. Odszedł od Microsoftu, poszedł w kierunku szczepionek, gdzie zainwestował kolejne miliardy. Ludzie pytają, niektórzy pytają, no dobrze, ale po co takiemu człowiekowi, który ma miliardy, po co mu jeszcze jakieś kolejne miliardy? Proszę Państwa, to jest to samo pytanie, które należałoby zadać milionerom amerykańskim, którzy w 1929 roku po krachu na amerykańskiej giełdzie wyskakiwali z okien drapaczy chmur, bo stawali się w ich oczach biedakami. Mieli ileś tam milionów, tracili połowę z tych milionów, uznawali, że są nędzarzami, że nie ma sensu żyć. Choć to, co im zostawało, wystarczyłoby jeszcze na 10 pokoleń. Ale oni uznawali, że są biedni, bo stracili ileś tam milionów. Proszę Państwa, nie wiem, co jest w umysłach takich ludzi. Pieniądze i władza to jest diabeł. Pieniądze i władza to są rzeczy, które nie mają zahamowań. Należałoby zapytać Billa Gatesa, Rockefellerów, Rothschildów, wielu innych, dlaczego robią to, co robią. Dlaczego tak bawią się z ludźmi, ludzkością, ludzkim losem. To nie jest pytanie do mnie. My tylko łączymy kropeczki i pokazujemy, jak to rzeczywiście wygląda. Że ktoś w 2010 roku przewidział literalnie dokładnie pandemię przyszłości, że to wszystko mamy teraz realizowane, że Gates to potwierdza w swoich kolejnych wielu wypowiedziach. I w zasadzie przepowiedział wszystko. Przepowiedział, biorę w cudzysłów, poza jednym. Poza tym, że jak twierdzi, będzie stan wyjątkowy wprowadzany w wielu państwach, bo w wielu państwach sobie nikt z tym nie poradzi. Będzie trzeba wprowadzać stan wyjątkowy. Tak jest w tym dokumencie. Mamy dziś wszystko poza stanem wyjątkowym. Więc to, co teraz mamy dziś, to, co się zadziało dziś, kiedy pan premier obwieścił nam, że zamyka kolejne elementy życia publicznego, że zamyka galerie, że kolejni ludzie tak naprawdę idą na bruk, kolejne ludzkie tragedie. Przypomina mi się cały czas historia góralki, z którą rozmawiałem latem tego roku w Zakopanem, która mówiła, zamknęli mi wszystko, jeżdżę już tylko na taksówce, ale turystów coraz mniej. Jeżeli powtórzą to jesienią, to mnie wszystko jedno, czy umrę z powodu COVID-a, czy z głodu. Myślę, że decyzja pana premiera i rządu przybliża nas właśnie do takiego czarnego scenariusza w odniesieniu do tysięcy, może setek tysięcy, może nawet więcej niż setek tysięcy ludzi.
Lockdown nie jest nam potrzebny. Absolutnie. To jest coś niebywałego, co się dzieje wokół nas. Jest na naszych oczach realizowana wizja Rockefellerów i Gatesów, proszę Państwa, o której my piszemy w naszej książce Zapis Zarazy. Jak Państwu obiecałem, będziemy w kolejnych spotkaniach, w kolejnych odcinkach przybliżać Państwu tę książkę, pokazując, że to jest tak naprawdę dżin wypuszczony z butelki. Bo Gatesowie i Rockefellerowie zaplanowali to, nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Pokazujemy to literalnie, element po elemencie w naszej książce Zapis Zarazy. Natomiast ten dżin wypuszczony z butelki stał się elementem, nad którym stracili kontrolę. O tym mówi Richard Kemp, jeden z szefów wywiadu brytyjskiego, który udzielił nam wypowiedzi. Jak to ludzie wywiadu. Mówi na okrągło, ale kto umie czytać między wierszami, wyczyta wiele bardzo ciekawych treści. Na przykład o tym, że koronawirus SARS-CoV-2 to jest coś stworzone ręką ludzką. To jest broń. Wyczyta wiele innych elementów. To samo potwierdza Jacek Bartosiak, z którego analizami liczą się najważniejsi ludzie w naszym rządzie. Jacek Bartosiak nazywa SARS-CoV-2 katalizatorem. Czym jest katalizator? Elementem wzmacniającym. Między Stanami Zjednoczonymi a Chinami od dawna dochodziło do spięć. Dlaczego? Dlatego, że Trump, Amerykanie, generalnie świat Zachodu zorientowali się, że cała produkcja jest w Chinach, że tak naprawdę Chińczycy mają wszystko, pokradli technologię, kupili technologię, dostali technologię, ale na bazie tego zaczęli te technologie także kraść, zmieniając je, modyfikując i nazywając swoimi. Dzisiaj nie ma już chińskiego badziewia, o którym myśleliśmy przez wiele, wiele lat. Dzisiaj już nie jest tak, że małe chińskie ręce zrobią nam wszystko za $5, a ludzie Zachodu będą żyć w luksusie. Chińczycy patrzą na to dzisiaj już inaczej. Mają te technologie, nazywają je swoimi. Wyrośli na wielką potęgę. Koronawirus SARS-CoV-2 to pokazał. Donald Trump i wielu innych zorientowało się, że czegokolwiek by nie chcieli, muszą się zwracać do Chińczyków. Maseczki, respiratory, proszę bardzo, wszystko w Chinach. Dlatego Trump zaczął mówić o tym, że trzeba przerwać łańcuch dostaw, przywrócić produkcję do Zachodu. Ale to nie jest takie proste, jak mówi Jacek Bartosiak i Richard Kemp. Bo takie rzeczy nigdy nie dzieją się bezboleśnie. Na szczycie zawsze jest jeden człowiek albo jedno państwo. Można powiedzieć do niedawna, czy nawet do dziś, jeszcze wielu uważa, że są to Stany Zjednoczone. Ale tak naprawdę dla wielu to są już dziś Chiny. Proszę Państwa, nie da się tego przerwać bezboleśnie. Co z tego wyniknie? Bóg jeden raczy wiedzieć. Mam nadzieję, że nie spełni się analiza Jacka Bartosiaka, człowieka, z którego analizami, jeszcze raz mówię, liczą się najważniejsi ludzie w naszym rządzie, który mówi, będzie wojna, bo tego nie da załatwić się pokojowo. Nie ustąpią ani Stany Zjednoczone, ani Chińczycy. I modlę się tylko o to, dodaję, aby była to wojna konwencjonalna, bo jeśli nie, to tak naprawdę wszystko już nie ma znaczenia. Przypomina to troszkę sytuację, którą widziałem na jednej grafice, gdzie stoją dwie szubienice, jedna mniejsza, druga troszkę wyższa. Smutny człowiek z miną załamaną absolutnie, bo śmierć przed nim, a obok uśmiechnięty kat, który mówi, nie martw się chłopie, masz wybór.
To jest chyba nasz wybór. Te dwie szubienice. Wizja Billa Gatesa, która jest realizowana na naszych oczach i nasz rząd w tym pomaga, zamykając wszystko, robiąc nam lockdown. Wizja Billa Gatesa, wizja szczepionek, aplikacji, permanentnej inwigilacji, która przypomina inwigilację Orwella. Świat orwellowski, w którym ludzie tak naprawdę mają tylko wykonywać pewne czynności, jak maszyny, mają się nie bawić, cieszyć życiem, być takimi kukiełkami, marionetkami. Rzeczywistość Matrixa, rzeczywistość Orwella. To nam szykuje Bill Gates, Rockefellerowie i inni ludzie tego typu. Z drugiej strony ten dżin, który wyszedł z butelki i nad którym stracili kontrolę, bo teraz dochodzi do spięć na linii Chiny-Stany Zjednoczone. I nikt nie wie, co będzie dalej. Proszę Państwa, jak mówiłem, ja wierzę w to głęboko, że tam, gdzie kończą się możliwości człowieka, możliwości Pana Boga nawet się jeszcze nie zaczynają. Więc nie traćmy nadziei. My będziemy Państwu opowiadać w kolejnych odcinkach naszego programu o naszej książce, książce Zapis Zarazy, która zgodnie z naszymi przewidywaniami jest totalnie, ale to absolutnie totalnie zaciszona, bo nikt nie jest zainteresowany pokazaniem, jak było naprawdę. Pokazaniem, że jak w dżumie Camus, w historii, w takiej sytuacji, w sytuacji traumatycznej dla wielu, w sytuacji takiej czy innej pandemii, a w zasadzie należałoby powiedzieć takiego czy innego koronawirusa, bo nie mamy do czynienia z pandemią, a przynajmniej nie w takim zakresie, jak nam się to przedstawia. Pojawiają się różne postaci. Pojawiają się ludzie, dla których liczy się tylko interes. Ludzie, którzy patrzą, jak wykorzystać innych ludzi, dla których nieważny jest ludzki los. To właśnie pokazujemy w naszej książce w pierwszym rozdziale, opowiadając historię Andrzeja Izdebskiego, firmy E&K. Tomek Budzyński, szef delegatury ABW w Lublinie, znał wszystkich tych ludzi. Proszę Państwa, to jest niebywałe, że to Ministerstwo Zdrowia z panem Szumowskim na czele weszło w układ z takimi ludźmi. Przecież to jest coś niesamowitego. Andrzej Izdebski, człowiek, który robił interesy z mafią korsykańską. Sięgnijcie Państwo do internetu, kto chce. Czym jest mafia korsykańska? To nie jest mafia pruszkowska, mafia, która nigdy nie była mafią. Pruszków był zwykłym gangiem, ludźmi, chłopcami spod trzepaka, którym się za dużo wydawało. Mafia korsykańska jest prawdziwą mafią. Wszystkie diabelskie interesy tego świata to jest właśnie ta mafia. Handel żywym towarem, handel kobietami, narkotyki, broń, interesy w Ameryce Północnej, Środkowej, Ameryce Południowej, Afryce Północnej, Europie Zachodniej. To jest właśnie mafia korsykańska, bezwzględnie okrutni ludzie. Izdebski nie wywiązał się kiedyś z jednego z interesów, ten z firmy E&K, któremu nasze Ministerstwo Zdrowia powierzyło nasze zdrowie, temu człowiekowi. Wywieźli go nad Zalew Zemborzycki, przystawili pistolet do głowy, podpisywał weksel za wekslem, a rano zgłosił się do takich ludzi jak Tomek Budzyński, do ABW. Ratujcie, bo mnie zabiją. Oczywiście następnego dnia zrozumiał, że jeżeli pójdzie dalej, to jego los jest przesądzony. Odkręcono to, ukręcono sprawie łeb, bo zbyt wiele osób na wysokich stołkach miałoby problemy. Ale zanim to się stało, Izdebski opowiedział wszystko.
Proszę Państwa, czy CBA, które sprawdzało ten kontrakt między Ministerstwem Zdrowia a firmą E&K Andrzeja Izdebskiego, nie wiedziało o tym, o czym my piszemy w naszej książce? Czy tam pracują kompletni amatorzy, nie chcę powiedzieć gorzej, pożyteczni idioci? My tej sprawy nie zostawimy. Nie, to nie wystarczy odsunąć ministra Szumowskiego. Trzeba to wyjaśnić, proszę Państwa. Są tylko dwie możliwości. Albo ludzie, którym zaufaliśmy, którzy byli na szczytach rankingów zaufania, tacy jak pan minister zdrowia Szumowski i jego zastępca. Albo to ludzie, którzy wzięli udział w czymś podłym i naprawdę okrutnym, albo to ludzie, którzy byli pożytecznymi idiotami, którzy dali się ograć jak dzieci ludziom wywiadu i takim ludziom jak Andrzej Izdebski. W obu wariantach ktoś powinien za to ponieść odpowiedzialność. Drugie pytanie dotyczy służb specjalnych, które badały ten kontrakt, czyli Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Przecież nawet wiceminister zdrowia mówił, że ten kontrakt był badany przez CBA. Jeśli był badany, to czy ci ludzie są kompletnymi amatorami, że nie doszli do tego, o czym ja teraz Państwu mówię? Nie widzieli, z kim Ministerstwo Zdrowia podpisuje ten kontrakt? Czy jest inaczej? Wiedzieli, ale z pobudek, o których piszemy w naszej książce, nie powiedzieli. Dużo pytań, dużo odpowiedzi w naszej książce Zapis Zarazy. Będziemy o tym Państwu opowiadać literalnie w kolejnych naszych spotkaniach, w kolejnych naszych programach, które będziemy realizować cyklicznie co kilka dni. Dlatego, że prawda jest po naszej stronie, ale ta prawda jest Państwa własnością. Nie dajmy sobie zamydlić oczu i tym wielkim globalistom, i tym tutaj, którzy są pod nich podpięci. Państwo zasługujecie na prawdę. Tak długo, jak tylko będzie nam wolno to robić, w duchu pełnej niezależności i pełnej uczciwości, będziemy dla Państwa tę prawdę pokazywać. Będziemy opowiadać o tym, co zawarliśmy w totalnie zaciszonej książce pod tytułem Zapis Zarazy, zaciszonej ze wszystkich stron, dlatego że ten rząd musiałby tak naprawdę oskarżyć ministra Szumowskiego co najmniej o niedopełnienie obowiązków. Ktoś za ten kontrakt odpowiada. Ktoś do tego doprowadził, do interesów z takimi ludźmi jak Izdebski, który robił interesy z mafią korsykańską i wiele innych rzeczy. Ktoś oszukał ludzi. Nawet nie chodzi o te setki milionów, chodzi o ludzkie zdrowie. Ktoś się zabawił naszym losem, zamydlił nam oczy. To powinno zostać wyjaśnione. Nie wystarczy człowieka odsunąć na boczny tor. To trzeba pokazać, jak to naprawdę było. Dlaczego zrobiono tak, jak zrobiono. Więc nie jest tym zainteresowany ten rząd. Nie będzie też zainteresowana opozycja. Szczerba i inne cwaniaki tego typu z Platformy Obywatelskiej wymachiwały szabelkami i mówiły o tym, że będzie komisja śledcza. Proszę Państwa, nie będzie żadnej komisji śledczej. Dlatego, że w tle tej historii są protoplaści, jest spuścizna tej hołoty lewackiej. Wyjaśniając tę sprawę, trzeba by dojść do tych ludzi, pokazać tych ludzi w pełnej krasie. Ani Szczerba, ani inni ludzie tego typu nie będą tym zainteresowani. Tak naprawdę wymachiwanie szabelką, ale wszyscy zakopaliby tą historię pod dywan, a my, oszukani Polacy, zostalibyśmy z tym sami.
Nie dopuścimy do tego. Jeszcze raz, jak mówiłem Państwu, tak długo jak będziecie Państwo z nami, będziemy Państwu pokazywać tą prawdę, bo ta prawda jest Państwa własnością. Będziemy opowiadać o naszej książce Zapis zarazy element po elemencie, by ta prawda dotarła pod strzechy, dotarła do Państwa. Nie pozwolimy tego zaciszyć i prosimy Państwa o pomoc. My jesteśmy niezależni, a ta niezależność to jest często także samotność, ale tak długo jak będziecie Państwo z nami, nie będziemy sami. Jeszcze raz dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku naszego programu, nowego programu pod tytułem Pogorzelisko. Do zobaczenia, z Panem Bogiem.